Witamy, Agnieszka Topolska.
I Radosław Karczmarczyk.
Ścieżki Życia. Już jedenastego września w niedzielę startujemy. Nowa audycja, podcast, inspirujące historie. Będziemy gościć ludzi, którzy pokonali strach, nieuleczalne choroby, wyszli z ciała na drugą stronę życia.
Będziemy mówić o tym, że człowiek jest największą potęgą, że nie ma większego stworzenia na ziemi od ciebie, że masz wielkie marzenia, a marzenia powinieneś mieć większe od swoich możliwości.
Będziemy o tym mówić, że jesteśmy światłem, jesteśmy wibracją, jesteśmy energią, jesteśmy duchem, jesteśmy niezniszczalni. Mamy wielką moc, a tą mocą jest miłość. I nasi bohaterowie udowadniają swoimi doświadczeniami życiowymi, że tak właśnie jest. Pierwszy program już jedenastego września o kobiecie, która prawie umarła, głodząc się na śmierć. Zapraszamy serdecznie.
Będziemy mówić o tym, jak przezwyciężyć najgorsze w naszym życiu, a przykładem możesz być również ty.